A witam serdecznie wszystkich kibiców boksu zawodowego i nie tylko, także kibiców sportów walki i ogólnie sportu. A mam okazję rozmawiać po raz kolejny z Andrzejem Fonfarą.
Witam serdecznie.
A jak widać na załączonym obrazku, a jesteśmy w klubie sportowym i jest to głównie klub bokserski. I nie jest też prawdą, że rozmowa moja teraz z Andrzejem jest pierwszą, bądź też drugą rozmową, bo tak naprawdę z Andrzejem się znamy już prawie trzy, może nawet więcej, prawie cztery lata. Jesteśmy przyjaciółmi, mogę tak powiedzieć?
Pewnie.
Jak najbardziej. A jesteśmy partnerami w biznesie, jesteśmy partnerami w ringu tak samo, sparujemy się i ogólnie dużo rzeczy robimy razem, ale nie o to, nie o to chodzi tutaj i teraz. A chcieliśmy porozmawiać na temat przyszłej walki Andrzeja, która się odbędzie dziewiątego kwietnia i właśnie do tego przejdziemy w tej chwili. Pytania mam ułożone przez a, kibiców, a plus też przez dziennikarzy, którzy chcieliby się dowiedzieć coś więcej na ten temat. I zaczniemy od tego właśnie. Więc a, walka jest dziewiątego kwietnia w New Newark.
W Newark. W Newark, w New Jersey, a Prudential Center, a hala, hala, którą wszyscy świetnie znają, kibice z walk Tomasza Adamka, ponieważ a, no, toczył on tam a, ostatnie chyba trzy czy cztery walki, także przez to właśnie jest ta hala znana polskim kibicom. A, no i ja teraz będę miał okazję i, i zaszczyt boksowania u, u boku Tomasza Adamka. A, będzie to, będzie to jedna z przedwalk. A, także no co, trzeba trenować teraz ciężko, okres przygotowawczy osiem tygodni i no i zobaczymy dziewiątego kwietnia, co z tego będzie.
Czy znasz swojego przeciwnika?
A, tak, jest to a, czarnoskóry zawodnik, a, Ray Smith. A, jego rekord to czternaście walk, dziewięć wygranych, pięć porażek. A, dosyć taki nieskoordynowany, także nie wiadomo, z jakiej pozycji może uderzyć. A zobaczymy, zobaczymy jeszcze, jak to wszystko będzie w ringu wyglądało, ponieważ widziałem tylko chyba jego jedną czy dwie walki. A, no i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w ringu. A jestem przygotowany na, na całe osiem rund. A nie można lekceważyć żadnego zawodnika, nawet z takim rekordem, i trzeba wyjść i boksować po prostu swoje.
Właśnie wracając do przeciwnika i przygotowań do walki z nim, a czy przyjmujesz jakąś taktykę na akurat tego e, chłopaka, z tego względu, że pytam, pytam, to już moje pytanie, bo po ostatniej walce, przedostatniej, przepraszam, walce z też czarnoskórym bokserem, nie pamiętam jego nazwiska, ale wiem, że był plan taktyczny, który wykonałeś w stu procentach, a nawet stu dwudziestu procentach, po dwudziestu trzech sekundach połamałeś chłopakowi szczękę, bo nie wszyscy o tym wiedzą, proszę Państwa, ale Andrzej w przedostatniej swojej walce po dwudziestu trzech sekundach połamał przeciwnikowi szczękę i sam osobiście byłem potem świadkiem w szatni przed jego ostatnią walką, jak przewodniczący komisji bokserskiej Illinois, a, czyli taka top hat w, a, w boksie zawodowym tutaj w Illinois, a prosił Andrzeja, żeby przy ostatniej jego walce Oszczędzą tej prawej ręki, żeby nie łamał drugiej szczęki, bo mają problem ze znalezieniem dla niego przeciwnika. Dlatego pytanie jest, czy masz taktykę na tego przeciwnika, czy będzie ta połamana szczęka, czy bardziej będziesz się starał e, oszczędzać go?
A zobaczymy, zobaczymy jak to wszystko, tak jak mówiłem, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie w ringu, a będę boksował na tyle, ile zawodnik mi pozwoli i na tyle, ile będę mógł po prostu boksować i, i rozwijać swoje akcje. Ta ostatnia, ta przed, przedostatnia walka, a, no trwała dwadzieścia trzy sekundy, po prostu weszła mi, weszła mi akcja, zobaczyłem lukę, uderzyłem prawy i, no i ten prawy wszedł i znokautowałem zawodnika, także a, nie chcę...
Nie, przepraszam, nie miałeś w zamiarze połamać mu szczęki, prawda? To wyszło po prostu akcydent, taki wypadek przy pracy.
A, tak, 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 taki jest boks, czy, czy tam się połamie szczękę, czy nos, to, to już jest ryzyko y, bokserów, także zobaczymy, jak to będzie w tej walce, na pewno dam się wszystko. A, no i trzeba będzie, trzeba będzie boksować swoje po prostu. Długa lewa ręka, taktyka jest y, na moje walki zawsze taka sama, wyjść, boksować swój boks, narzucić, narzucić swój styl, narzucić swoje tempo, a co z tego wyniknie, to, to, to wszystko pokaże walka.
Kolejne pytanie jest od jednego z dziennikarzy z Nowego Jorku, a tam, czyli od, ze, ze stajni Tomka Adamka, czy to, że walczysz u jego boku, czy, czy to przynosi ze sobą jakąś tremę u ciebie?
A czy ja wiem, tremę, bo boksowałem już u, u boku Tomasza Adamka, a wcześniej akurat tą walkę przegrałem, ale, ale nie jest to jakaś, ta, jakaś y, ogromna trema. Boksowałem już na, na, na sporych galach u boku Davida Diaza, tak samo y, bardzo znanego zawodnika, a byłego mistrza świata y, Federacji W B C. Także tremy nie mam, y, jestem przygotowany na tą walkę y, na sto procent, a jeszcze za trzy tygodnie na pewno będę przygotowany, przygotowany jeszcze lepiej. Także y, po prostu jest taka ekscytacja tym, że, tym, że, tym, że będę boksował przed Tomaszem Adamkiem, że zobaczą, że zobaczą mnie, że zobaczy mnie dużo kibiców w Polsce, jak i, jak i tutaj w Chicago, że, że i, i w Nowym Jorku. Także no jest, jest taka, taka troszkę adrenalina tym, że, tym, że coraz więcej ludzi będzie oglądało moją walkę i, no i będę chciał pokazać jak najlepszy boks.
Czyli e, ogólnie cała otoczka tego wszystkiego, że będzie i Polska to oglądała, i dużo nowych kibiców w Nowym Jorku, jednak powoduje to, że, że to troszeczkę tak...
Powoduje, buduje mnie po prostu i są, są chęci, są chęci, a, żeby dalej trenować, żeby dalej, dalej to robić i, no i żeby po prostu wygrywać kolejne walki.
Andrzej, ostatnie walki, pięć ostatnich walk wygrałeś przed czasem. Albo skonokautowałeś zawodnika, albo też sędzia ringowy poddał go. Czym jest to spowodowane, powiedz?
A myślę, że przede wszystkim ze zmianą kategorii wagowej, ponieważ a, wcześniej, rok temu, dwa lata temu boksowałem w, w dużo mniejszych wagach przy takim samym wzroście. Także y, myślę, że to właśnie jest spowodowane zmianą wagi, a, ponieważ no, nabrałem trochę tych mięśni, nabrałem, nabrałem a, więcej pewności, razem z tym, że zacząłem mocniej bić, zacząłem, zacząłem y, y, mieć więcej siły, po prostu tym, że, że nabrałem tej trochę masy, no i a zaczęły, zaczęły te pierwsze nokauty wychodzić a po, po, po czterech, po trzech rundach, no a już później zaszło troszkę y, niżej do, do, tak, do rundy i aż do dwudziestu trzech sekund, także a przede wszystkim ciężka praca a na treningach. Y,
Więc Andrzej, wracając do e, kategorii wagowej, przegrałeś dwie walki w swojej a, karierze zawodowej. Czy te dwie walki były już, czyli te walki były w tej niższej kategorii wagowej, tak?
a tak, no i na pewno, na pewno przy tej pierwszej może nie miało to tak dużego wpływu, bo, no bo jeszcze jakoś naturalnie trzymałem tą wagę, ale przy tym drugi, drugiej przegranej przez nokaut a na pewno, na pewno miało wagę, ponieważ biłem tam chyba dwadzieścia funtów w dół, także naprawdę byłem, byłem a, a wyczerpany i y, była technika, była szybkość, ale nie było, nie było siły. No i po, po, po pierwszej rundzie po prostu chyba mój zawodnik sobie pomyślał, że jeżeli te ciosy nie robią mu żadnej szkody, ruszy na mnie i spróbuje, spróbuje, spróbuje uderzyć jakichś mocniejszych ciosów, a nie zważając w ogóle na moje ciosy. No i, no i tak, tak się stało, że, że niestety był knockout, no ale myślę, że czym wcześniej ten knockout był, tym lepiej dla mnie, ponieważ zmieniłem kategorię wagową. A, no i, no i teraz już mam, mam, mam to doświadczenie, że już leżałem na deskach, także wiem, jak to jest, wiem, jak się zachować już drugim razem i myślę, że a, czym wcześniej, czym wcześniej przyszła ta przegrana, tym lepiej dla mnie, ponieważ więcej się nauczyłem i, i teraz w następnych walkach na pewno będę, a, będę mądrzejszy i, i będę miał większe doświadczenie właśnie o tą, o tą przegraną walkę.
Czyli a, wte, wtedy, jak przegrałeś tą walkę, o której teraz mówisz, e, ja pamiętam, że próbowałeś stanąć na proste nogi od razu po, w momencie, kiedy dotknąłeś, e, że tak powiem, pośladkami e, maty, nie?
Yy, tak, tak. Kiedy, kiedy padłem na deski, próbowałem od razu wstać, yy, a powinienem troszkę odpocząć, sędzia powinien wrócić do ośmiu i powinienem pomału wstać yy, i, no i kontynuować dalej walkę, ale po prostu a, głowa, głowa chciała inaczej, serce chciało inaczej, a po prostu nogi, nogi, całe ciało yy, nie, nie były posłuszne, że tak powiem, i no i, no i skończyło się, jak się skończyło.
Czyli lekcja została wyciągnięta. Teraz, jeżeli ktoś będzie miał takie szczęście i ciebie trafi na tyle mocno, że będziesz musiał usiąść, odczekasz i wstajesz i jedziemy dalej.
A, no na pewno, jeżeli będzie to tak bardzo mocny cios, to, to trzeba, trzeba, trzeba będzie, trzeba będzie odczekać.
Czego oczywiście, przepraszam, ci nie życzę. Na większości gal, e, na których walczyłeś, był także Andrzej Gołota. Pojawia się w szatni. Czy Andrzej e, doradza ci, czy coś ci mówi, czy dzieli się swoim doświadczeniem i Czy jest dla ciebie jakimś autorytetem w boksie zawodowym?
A, no na pewno wychowałem się na, na walkach Andrzeja Gołoty. Jako tam mały chłopak zawsze wstawałem nad ranem i oglądałem jego walki. Także na pewno wypłynęło to też od niego i to, to, ta miłość do boksu i, i to, że zacząłem trenować boks. A, no na pewno to się stało przez to, że, że Andrzej Gołota tam reprezentował, reprezentował a, Polskę na ringach światowych i, no i to tak naprawdę chyba ta historia zaczęła się od tego, że, że on zaczął a, walczyć tutaj w Stanach, zacząłem oglądać jego walki, no i później, później już zacząłem trenować a, a w Warszawie boks a, i zawsze chciałem poznać Andrzeja Gołotę. Poznałem go w Warszawie jako młody chłopak. A, i później nasz kontakt, że tak powiem, się urwał, bo zrobiłem sobie tylko z nim zdjęcie. Potem, kiedy podpisałem swój zawodowy kontrakt i przyjechałem do Stanów a, i zacząłem boksować tutaj zawodowo, poznałem się lepiej z Andrzejem, a, zaczął przychodzić na moje walki, a teraz, teraz przychodzi często na salę do, do Sama Kolony, także często, często mogę z nim pogadać i o boksie, podpowiada mi, kiedy, kiedy mam sparingi, kiedy trenuję, także na pewno są to cenne wskazówki, no ponieważ stoczył on bardzo dużo walk, walczył z najlepszymi na świecie i myślę, że jego wskazówki, jego rady, no to to najlepsze, co może dla mnie być i, no i na pewno y, będę chciał wykorzystać te, te wszystkie wskazówki i rady, które, które Andrzej mi przekazał a na najbliższej walce dziewiątego kwietnia.
Walka w Newark, czy to oznacza, że planujesz się tam zadomowić?
A czy zadomowić? Na pewno, na pewno chciałbym boksować na takich galach, na takich galach jak, jak gala Tomasza Adamka w Prudential Center, ponieważ przychodzi na tą galę parę tysięcy kibiców, a w szczególności Polaków, także na pewno byłaby to fajna promocja dla mojej osoby, no i coraz więcej ludzi widziałoby moje walki i na pewno byłaby to, byłoby to, byłoby to super dla mnie. Ale czy zadomowię się w, w Newark i w New Jersey, to jeszcze zobaczymy. Najpierw y, trzeba tam zaboksować, a będzie to mój pierwszy raz, kiedy boksuję, boksuję w Newark. A, no i zobaczymy, jak, jak po prostu kibice mnie tam przywitają i jak, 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 jak się będę się czuł tam, tam się w ringu.
Wracając do kibiców, a co z kibicami, którzy, których już mamy tutaj w Chicago?
A będzie zorganizowany autokar, może dwa, zobaczymy ile, ile ludzi zbierzemy, ale na pewno, na pewno jedzie na tą walkę Jeden autokar. Jest otwarta lista od, od paru dni, także zbieramy, zbieramy zapisy. Jest już, jest już duża grupa chętnych na ten wyjazd. Także no co mogę powiedzieć, serdecznie zapraszam wszystkich kibiców a, boksu i moich fanów, żeby, żeby jechali a, razem z nami na tą walkę, kibicowali mi, jak i Tomkowi Adamkowi, ponieważ będzie też na pewno taka okazja, bo, bo ja będę miał walkę przed nim. A, no i co, mogę wszystkich jeszcze raz zaprosić na, na walkę.
Więc bilety, proszę Państwa, na wyjazd autokarem dla wszystkich kibiców, którzy chcą się z nami zabrać, są a, do odebrania tutaj u nas w Hyper Fight Club, a, Schiller Park, a, dokładnie to jest trzydzieści dziewięć dziewiętnaście West Wesley Terrace. Ewentualnie ci, którzy nie są w stanie zapamiętać adresu, proszę wejść na naszą stronę internetową hyper fight club kropka com albo też stronę Andrzeja, andrzej fonfara kropka com, tak samo. I a, serdecznie wszystkich zapraszamy. No oczywiście Andrzej też jeszcze we swoim własnym imieniu. E...
A tak, wszystkich zapraszam na moją walkę dziewiątego kwietnia w Newark. A, na pewno pokażę dobry boks i no i co, mogę, mogę tylko zagwarantować to, że nie zabraknie emocji. A, no i wszystkich zapraszam na wyjazd. Na pewno będzie to fajny, fajny wyjazd i na pewno będzie to wesoły autokar, także zapraszam wszystkich na walkę.
Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę. Dziękuję też Andrzejowi za, za wywiad, który nam tutaj udzielił. No i zapraszamy, prawda?
Tak, dziękuję bardzo i widzimy się w Newark.